Cześć, z tej strony Tos ze stanu 185 i Sojuszu RAM. W grze State of Survival pojawiło się kolejne, tym razem bardzo rozbudowane i składające się z aż 7 etapów wydarzenie Oddech Natury. Głównym jego podwydarzeniem jest znany z przeszłości Magnat Przyszłości, lecz tym razem w dość nietypowej wersji, gdyż mamy tutaj możliwość tworzenia zespołów i grania wspólnie z innymi graczami i zdobywania wspólnie jak największej ilości nagród. I w tym wideo chciałbym przedstawić Wam, w jaki sposób powinniście tworzyć zespoły, tak by pomóc również graczom niewydającym w zdobyciu większej ilości nagród. Na planszy Magnata Przyszłości mamy zakładkę Koło punktów, gdzie wraz z drużyną zdobywacie nagrody za postępy drużynowe. Do osiągnięcia maksymalnych nagród potrzebne jest Wam 400 punktów, ale myślę, że dla każdego zespołu wartością, którą powinni osiągnąć, jest 300 punktów i odebranie kostek do gry oraz żetonów do zakupów w sklepie wydarzenia. Punkty postępów zdobywamy, kręcąc kołem. Koszt pierwszego kręcenia to 500 banknotów i wzrasta wraz z kolejnymi kręceniami kołem. A banknoty oczywiście zdobywamy, poruszając się po planszy Magnata Przyszłości, rzucając kostkami. Każdy z zespołów może posiadać maksymalnie 4 graczy. Zespoły są tworzone na każdy z etapów i po dołączeniu do zespołu nie można go opuścić przed zakończeniem etapu. A teraz kluczowa sprawa. Każdy z etapów trwa 3 dni, więc wystarczy, że stworzycie zespół w ostatni dzień danego etapu. Więc w pierwszej kolejności proponuję Wam zdobycie jak największej ilości punktów indywidualnie, a dopiero potem stworzenie zespołu 4 graczy, których suma punktów będzie wynosiła minimum 300 punktów, lub dołączeniu do zespołu, któremu brakuje takiej ilości punktów, którą posiadasz. Żeby to było bardziej czytelne, zilustruję Wam to na konkretnym przykładzie. Aby wszyscy gracze z zespołu, który widzicie na ekranie, odebrali interesujące nas nagrody, potrzebują gracza, który doda do zespołu 70 punktów, co w sumie pozwoli odebrać kluczowe nagrody.
A więc ja, posiadając 60 punktów, powinienem zdobyć jeszcze 10, by dołączyć do tego zespołu i pomóc pozostałym graczom odebrać te nagrody lub poszukać innego zespołu, któremu brakuje mniejszej ilości punktów do osiągnięcia limitu. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania dotyczące tworzenia zespołów, to dajcie znać w komentarzach lub w prywatnych wiadomościach. Mam nadzieję, że dzięki temu wideo gracze wydający pomogą również pozostałym graczom zdobyć więcej nagród. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.